My to miałem się nie zajmować Berkowiczem, no bo chłop, bądźmy szczerzy, ostatnimi czasy nie ma najlepszej prasy, ani nie ma najlepszej passy życiowej. A to pójdzie do Ikei, coś podpieprzy, później powie, że miał 1000 zakupów produktów tej Ikei i tylko 4 czy 5 jakieś tam, wiecie, USB, wtyczki, nie zatyczki mu się umsknęły. Ale to jeszcze nic. Berkowicz teraz, miałem się tym nie zajmować, bo mówię, naprawdę chłop pójdzie po rozum do głowy, ale moja nadzieja, że Berkowicz ma rozum, jest tak samo płonna, jak ta nadzieja ludzi, którzy myślą, że Karol Kibol-Nawrocki będzie prezydentem wszystkich Polaków. O co chodzi z Berkowiczem? No cóż, Berkowicz na swoim portalu X napisał: Chiny zbudowały działo, które strzela 7 razy szybciej niż dźwięk, a my w Unii mamy nakrętki murzy i małżeństwa jednopłciowe. To był cytat, żeby była jasność. Niestety, panie Berkowicz, mamy też w Unii Europejskiej polityków bez mózgu. I to, że Chiny według niego zrobiły działo strzelające 7 razy szybciej niż dźwięk, to jest nic, bo posiadanie polityka bez mózgu to jest dopiero wyczyn, moim zdaniem, chirurgii, o której nam się jeszcze nie śniło. No ale wróćmy do samego działa wspomnianego przez pana Berkowicza. Jest to nic innego jak wytwór sztucznej inteligencji podany kilka tygodni wcześniej jako narzędzie wojenne, uwaga, zrobione przez USA niby. Więc dla jednych jest to broń wymyślona przez USA, dla Berkowicza jest to broń wymyślona przez Chiny i idę o zakład, że za chwilę pojawi się albo Braun, albo Mike, albo może nasz wielki doradca podatkowy Sławomir Mentzen, którzy powiedzą, że to samo działo to będzie działo wymyślone rosyjską myśl technologiczną z tak zwanego Instytutu Łomonosowa. I ten Instytut Łomonosowa kiedyś odkrył, uwaga, że od czwartku do poniedziałku są 4 dni, ale za to od poniedziałku do czwartku są tylko dni 3. Tacy to geniusze i w Rosji, i w Konfederacji.